Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida. Jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą. Że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Jeśli czujesz się najgorszym grzesznikiem ze wszystkich, modlę się teraz za ciebie. Proszę, przyjmij moją modlitwę. Pamiętaj, każdy z nas jest grzesznikiem, począwszy od naszych pierwszych rodziców. Lecz dobry Bóg nie zostawia nas samych z ciężarem naszych win i daje nam zbawienie w swoim najmilszym Synu.